Jeśli dręczy Cię bolesna miesiączka, powinnaś zwracać uwagę na produkty higieny osobistej, których używasz, i wprowadzić w swoim stylu życia pozytywne zmiany. Czytaj dalej, aby dowiedzieć się, jak zmniejszyć ból podczas menstruacji. Bolesna miesiączka przynajmniej raz w życiu dotknęła większość kobiet na świecie. Pojawiający się ból i uczucie dyskomfortu często wykraczają poza typowe skurcze. Niektóre kobiety cierpią nawet z powodu podrażnienia organów płciowych, po którym pojawia się pieczenie i swędzenie. Niektóre z tych objawów wiążą się z infekcjami. Na szczęście istnieje wiele sposobów, które chronią przed pojawieniem się takiego bólu i pomagają go leczyć. Zazwyczaj ten rodzaj dyskomfortu można zmniejszyć, a nawet wyeliminować, zmieniając codzienne nawyki. Jednak jeśli dręczący Cię ból jest bardzo dotkliwy, musisz skonsultować się z lekarzem. W dzisiejszym artykule przyjrzymy się najczęstszym przyczynom, które stoją za bólami menstruacyjnymi i sposobom, które pomogą Ci je zmniejszyć. Bolesna miesiączka i sposoby na zmniejszenie bólu. Typowe bóle menstruacyjne mogą mieć wiele przyczyn. To prawda, że nie jesteś w stanie kontrolować działania swoich hormonów i rozwoju określonych chorób, ale możesz zmienić swoje nawyki, aby zmniejszyć odczuwany dyskomfort. 1. Przestań używać środków higieny osobistej z dodatkiem toksycznych substancji. Obecnie na rynku jest dostępnych wiele środków higieny osobistej, które mają zwiększyć Twój komfort podczas okresu. Jednak wiele typowych produktów, takich jak podpaski, wkładki higieniczne i tampony, wykonuje się z plastiku, przemysłowej bawełny, często spryskanej pestycydami, oraz innych chemikaliów, które nie są przyjazne dla mikrobiomu pochwy. Ich główny minus polega na tym, że zwiększają kumulowanie potu, bakterii i odpadów, które ewentualnie prowadzą do rozwoju brzydkiego zapachu. Poza tym często prowadzą do rozwoju dużego podrażnienia skóry, wywołując swędzenie i inne rodzaje dyskomfortu. Wiele z tych środków higieny osobistej zawiera m.in. glifosat. Częsty kontakt z tym związkiem chemicznym zwiększa ryzyko rozwoju wielu chorób, takich jak endometrioza. W niektórych przypadkach może nawet prowadzić do bezpłodności. Na szczęście na rynku istnieje wiele alternatywnych produktów wykonanych ze składników organicznych. Produkuje się je z bawełny organicznej, pulpy drzewnej i skrobi pozyskiwanej z warzyw. Firmy oferują m.in. różne rodzaje przepuszczających powietrze podpasek, wkładek i tamponów, wykonanych z organicznej bawełny bez dodatku jakichkolwiek substancji zapachowych i barwników. Poza tym niektóre z linii środków higieny osobistej mają dobre opinie. Kobiety, które je wypróbowały, twierdzą, że używanie tego typu produktów zmniejsza irytujące swędzenie, a nawet niektóre aspekty skurczy menstruacyjnych. Takie stwierdzenia nie mają podłoża naukowego, ale i tak warto zwrócić na nie uwagę. 2. Korzystaj z produktów wykonanych z bawełny organicznej. Biorąc pod uwagę powyższe, należy podkreślić znaczenie używania produktów pochodzenia organicznego. Większość z nas używa standardowych środków higieny osobistej, nie wiedząc nawet do końca, z czego są one wykonane. Poza tym firmy nie mają żadnego interesu w tym, aby informować Cię o związku, jaki łączy środki higieny osobistej z uczuciem dyskomfortu w okolicy pochwy. Bawełna, której zazwyczaj używa się do produkcji środków higieny osobistej dla kobiet, nie tylko wywiera niekorzystny wpływ na środowisko, ale również może pogarszać zdrowie i samopoczucie kobiet. Proces jej uprawiania jest uznawany za jeden z najbardziej toksycznych na świecie, ponieważ wykorzystuje się w nim więcej pestycydów niż podczas uprawy jakichkolwiek innych roślin. Jak sama widzisz, produkty wykonane z bawełny organicznej są wolne od tych szkodliwych substancji. Badania przeprowadzone w 2015 roku przez naukowców z Facultad de Ciencias Exactas Universidad Nacional de La Plata odkryli, że 85% standardowych środków higieny osobistej, które przebadali, zawiera glifosat. Ten toksyczny środek chemiczny jest obecny w środku chwastobójczym Roundup firmy Monsanto, używanym powszechnie na polach bawełny. Istnieją dowody świadczące o tym, że styczność z tym środkiem chemicznym może prowadzić do rozwoju schorzeń układu reprodukcyjnego. 3. Trzymaj się z dala od agresywnych środków chemicznych. Pochwa to jeden z najdelikatniejszych obszarów w ciele kobiety. Chociaż jej bogaty mikrobiom chroni ją przed wieloma infekcjami, nie jest w stanie rozkładać ani eliminować substancji chemicznych, z którymi styka się podczas używania określonych produktów. W środkach higieny intymnej może znajdować się przynajmniej 5 składników, które są powszechnie uznawane za toksyczne. Plastik. Ten element nie tylko zanieczyszcza środowisko, ale również zwiększa wydzielanie potu, co prowadzi do rozwoju nieprzyjemnego zapachu, jak również do pojawienia się podrażnień oraz infekcji. Dioksyny to związek chemiczny, który powstaje w wyniku wybielania bawełny chlorem. W szczegółowym raporcie Światowej Organizacji Zdrowia, WHO, wystawienie na jego działanie powiązano z rozwojem problemów hormonalnych oraz problemów z płodnością. Polimery superabsorpcyjne, SAP. Te pochodne ropy naftowej mogą wywoływać podrażnienia i brzydkie zapachy. Pestycydy. Te toksyczne związki chemiczne są wykorzystywane do spryskiwania zbirów bawełny. Barwniki. Są one całkowicie niepotrzebne i często wywołują zmiany w mikrobiomie pochwy, co przekłada się na podrażnienia oraz zwiększenie ryzyka infekcji. Jak w takim razie możesz unikać tych związków chemicznych, aby zapewnić sobie mniej bolesną menstruację? To bardzo proste, musisz nauczyć się wybierać odpowiednie produkty. Na rynku istnieje wiele środków higieny osobistej pochodzenia organicznego. 4. Bolesna miesiączka może zniknąć, gdy poprawisz swoją dietę. Dopasowanie nawyków żywieniowych odgrywa niezwykle znaczącą rolę, gdy chcesz zmniejszyć bóle menstruacyjne. Badania opublikowane w dzienniku medycznym Obstetrics and Gynecology wskazują, że dieta bogata w warzywa i uboga w tłuszcze może zmniejszyć natężenie zespołu napięcia przedmiesiączkowego, PMS, oraz skurczy menstruacyjnych. 5. Wypróbuj terapię ciepłem. Terapia ciepłem jest stosowana od wielu lat w celu leczenia mniej bolesnych miesiączek. Wyniki badań opublikowanych w magazynie Evidence Based Nursing wskazują, że w przypadku skurczy menstruacyjnych ciepło jest tak samo skuteczne jak przyjmowanie ibuprofenu. Dzieje się tak, ponieważ zmniejsza opuchliznę i wywołuje uczucie rozluźnienia. 6. Spożywaj napary o działaniu przeciwzapalnym, które zmniejszą bolesną miesiączkę. Oto naturalny sposób na walkę z dyskomfortem związanym z miesiączką. Co ciekawe, w artykule przedstawionym w magazynie Iranian Journal of Pharmaceutical Research stwierdzono, że lekarstwa ziołowe pomagają leczyć brak miesiączki. Używaj takich ziół i przypraw jak rumianek, imbir, cynamon lub mięta. 7. Regularnie ćwicz. Zadbaj o aktywność fizyczną podczas całego cyklu menstruacyjnego. Wszystko dlatego, że aktywność fizyczna prowadzi do uwalniania endorfin, znanych również jako hormony szczęścia. Okazuje się, że nawet 20 minut regularnej aktywności fizycznej uprawianej każdego dnia może zmniejszyć bóle menstruacyjne, a tym samym poprawić Twój nastrój. 8. Uprawiaj techniki relaksacyjne. Poświęć odrobinę czasu na praktykowanie medytacji, jogi lub jakiejkolwiek innej formy ćwiczeń relaksacyjnych, ponieważ mogą one zniwelować bóle menstruacyjne. Nie tylko wpłyną pozytywnie na Twój nastrój, ale również pomogą Ci zmniejszyć bóle macicy i dyskomfort. 9. Nie lecz się na własną rękę. W aptece możesz kupić wiele leków przeciwbólowych dostępnych bez recepty, które zmniejszają bóle menstruacyjne. Jednak musisz uważać, aby nie przekroczyć zalecanej dawki. Najlepiej byłoby, gdybyś skontaktowała się z lekarzem lub farmaceutą, aby dobrać odpowiednie dawki. W przypadku innych objawów, takich jak swędzenie lub podrażnienie, musisz poznać ich przyczynę, zanim zaczniesz je leczyć. 10. Skonsultuj się z lekarzem, jeżeli bolesna miesiączka bardzo Ci doskwiera. Bolesna miesiączka, która sprawia dyskomfort, jest do pewnego stopnia normalna. Jednak jeżeli Twoje objawy są rozległe i nie ustają, powinnaś skonsultować się z lekarzem. Czasami skurcze, podrażnienie, pieczenie i brzydki zapach mogą wymagać specjalistycznego leczenia. Może być nawet konieczne wykonanie dodatkowych badań. Bolesna miesiączka. Podsumowanie. Podsumowując, zwracaj większą uwagę na środki higieny osobistej, jakich używasz. Wybieraj te pochodzenia organicznego, bez dodatku irytujących lub szkodliwych substancji. Powinnaś również zastanowić się nad swoimi nawykami i skonsultować się z lekarzem.